Cumowanie było wręcz karkołomne. Z dziobu kotwica, z rufy cztery liny podane na skały.
I dalej zacie zaciągniesz. Jedź, jedź, jedź. Jedźcie, panowie. To się wszystko zmieści.
Weź raz rzuć, raz rzuć, żeby...
Chodź, Wiktor. Młotek i ten masz pikę jest na tym. To jest nasza.
Liny powiązane zostały w czterystumetrowe odcinki. Napięte jak struny musiały utrzymać statek na pozycji. Każde przesunięcie groziło zerwaniem węży z paliwem, a tym samym katastrofą ekologiczną. Zmęczenie załogi narastało.
Wydaj mi tego luzu tam.
Wytrwałym i przyzwyczajonym do ciężkiej pracy marynarzom dotrzymywali kroku studenci. Napiszą później w zaproponowanej im ankiecie. Żaden z dotychczasowych rejsów tyle mnie nie nauczył. Dopiero teraz wiem, jak dobrzy pomagają, a słabi utrudniają pracę. Była to niepowtarzalna szansa nauczenia się zawodu.
Nie wiem, nie ma dyspozycji.
Tak, mi się rozumie, że możemy wybierać.
Oni pokazywali. Chwileczkę, tutaj chyba ktoś decyduje.
Dzieci.
No. Tak.
Pobranie paliwa z radzieckiej stacji trwało dwadzieścia cztery godziny.
No, ja tu nie mam jak pociągnąć. Dobra, wiążę się. Tyle ile ci masz, to wiążesz.
Zaraz, zaraz, dobra, już mogę.
No idź, przejdź.
Jest dobrze.
Tyle więcej nie pociągniesz. Nie masz jak ciągnąć.
Już jest. Zamocowane.
Tymczasem wybraliśmy się z wizytą do chińskiej stacji antarktycznej. Spotkanie było serdeczne. Dowiedzieliśmy się, że stacja Wielki Mur założona została w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, a budowało ją sześciuset Chińczyków przez pięćdziesiąt sześć dni. Jest to jedna z największych antarktycznych stacji.
Uważaj na torbę! Poczekaj, poczekaj, tam uważaj na aparaty.
W powrotnej drodze było wesoło. Nas, starych marynarzy, zaskoczył odpływ. Szalupa osiadła na mieliźnie. Woda miała minus dwa stopnie. Wracaliśmy wśród wspaniałych gór lodowych w towarzystwie pingwinów. Spoglądało na nas tysiąc lat.
Otwórz tą rurę.
Powróciliśmy Garnuszewskim do stacji Arctowskiego. Wydawanie paliwa ze statku odbywało się już poprzez barki specjalnie do tego przystosowane. Zaopatrzyliśmy polską stację antarktyczną w paliwo na najbliższe dwa lata. Zrobiliśmy kilkanaście kursów.
Włączaj, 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 Tadziu. Ogień.
Już leć.
Znowu pracowaliśmy non-stop i tylko światła statku uświadamiały nam, że zapadła antarktyczna noc. Antarktydę żegnałem wspomnieniem Włodka Puchalskiego. Pozostał tu na zawsze. Taka była jego wola. W styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku był tu również inny mój przyjaciel, wielki polarnik Dariusz Bogucki. Myślę, że warto przypomnieć jego słowa wpisane do Księgi Pamiątkowej Stacji. Przybywacie na stację Arctowskiego jako kolejna wyprawa Polskiej Akademii Nauk. Wobec surowości tego świata, w którym przyjdzie wam żyć, staniecie sami, samotni, zdani na siebie nawzajem w dobrym i złym. I będziecie ten świat odkrywać dla siebie od nowa. Odkrywać jego bogactwo i złożoność, jego prawdę i jego piękno. Będzie wam towarzyszyła prawda, wasza wewnętrzna, przyniesiona tu po to, aby ją oczyścić, poznać i zrozumieć. I dlatego życzę wam cichej pokory wobec świata przyrody i wielkiej odwagi. Powracaliśmy do kraju.